Robimy aktualizację tematu Audi. Do Audi przyszły wszystkie części, śruby pod głowicą, komplet uszczelek, tłoki, filtr oleju, rozrządy i dużo, dużo innych rzeczy. I teraz, nie zanudzając, rozbieram. Aha, i zawory przyszły, co najważniejsze. Także te nie są krzywe, ale szczerze, cenowo nie jest to wcale zabójcze. Pójdzie nowy zawór i będzie święty spokój. A wszystko tutaj jest strasznie zanagarzone. Nagarem zawalone, zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jak to wygląda. No strasznie umęczone. Jak mamy to zrobić, to zrobimy to raz, a dobrze. Jak? Także teraz trzeba rozebrać głowicę, pościągać wszystko, dokładnie umyć, podocierać nowe zawory i poskładać. Także nie zanudzając, bieremy się za robotę. A więc robimy aktualizację tematu Audi. Zaworki przygotowane, zaraz będziemy docierać. Gniazda poustawiamy sobie tak, jak kolejność leci od strony rozrządu i co? I będzie montaż, nowe uszczelniacze. I zaraz zobaczcie, jak wygląda to po montażu. A więc robimy aktualizację tematu Audi. Audi, jak widzimy, tłoczki leżą, tłoczki jeszcze niezadowolone do końca, dlatego że no są poza blokiem. Także teraz poustawiam pierścienie, natłuszczę je. Tuleje zaraz Wam pokażę, jak wyglądają po honowaniu i będziemy je wrzucać do środka. Właśnie tak wyglądają cylindry po honowaniu. Tu jeszcze troszeczkę trzeba zebrać, bo tak jest jakby troszkę słabo, no ale lepiej po troszkę jak za dużo. Wymiar ładny trzymają, także teraz sobie jeszcze poprawię. Ten mi się podoba. Pierwszy cylinder też się poprawi i ten trzeci też jest taki delikatnie do poprawki. Lepiej delikatnie honować, jak raz, a przedobrzyć. Także zaraz poprawię i wrzucam tłoki.
I zaraz zobaczycie po montażu, jak to będzie wyglądać. A więc zrobimy aktualizację tematu Audi. Tłoki wyglądają na szczęśliwe. Wszystkie cztery. Żaden z nich się nie wywyższa. Żaden też nie jest poniżony. Uszczeleczka już leży. Nóż, niosę głowicę. Głowica leci z nowymi zaworami, uszczelniaczami, podocierane, wszystko pięknie, ładnie. Założę głowicę, dokręcę śruby. Na dzisiaj to tyle. Także zaraz tłoki będą jeszcze bardziej szczęśliwe, bo zobaczą się z zaworami i z głowicą. A więc głowica przygotowana też wygląda na szczęśliwą, bo umyta i nowe 16 zaworów, 16 uszczelniaczy. Także teraz głowicę zakładamy na silnik, na blok. Robiąc szybką aktualizację tematu Audi. Audi ma założoną głowicę, jeszcze nie dokręcona, na razie przyłapana tylko. I teraz sobie ubieram wewnętrzny rozrząd do wałków balansujących. Oczywiście dolne koło już jest nowe założone, zaraz ubieram kompletnie rozrządzik i dopiero później sobie dokręcę głowicę, dlatego że czekam jeszcze na rozpiskę. A dlaczego tak jest? Dlatego, że za każdym razem nie pamiętam, <laughs> jak to należy dokręcać, więc zaraz będę miał informacje zwrotne, jakimi momentami dokręcić. Przy uszczelce pod głowicą nie było niestety rozpiski, no to tak już teraz robię firmę. Specjalnie po złości chyba. Więc zakładam rozrząd i zaraz Wam pokażę całą resztę. A więc zrobimy aktualizację tematu Audi, dokręcanie głowicy. Widzimy te wszystkie niuty, tak jak ma być. 40 niuta i dwa razy po 90 stopni. Malutkie szóstki, śrubki, tam są 4 z przodu, 4 niuta 90, a tu mamy narysowane, napisane, co mamy? Korbowody. 30 niuta, 90 stopni, a tutaj jest tak, jakby ktoś nie wiedział, jak jest 90 stopni. Także poskręcane, poskładane i lecimy dalej z tematem. Teraz nadstawka nad miskę aluminiowa leży tam, odtłuszczamy powierzchnię, przyklejamy, później pompa oleju, napęd, czyli łańcuch i cała reszta. A więc zrobimy aktualizację tematu Audi. Audi ma założoną pompę oleju i taki separator, który powoduje, że olej siedzi w misce, nie rozklapuje się na boki. Zawsze lubię sobie zalać pompę oleju, kiedy nie mam jeszcze napędu założonego, pokręcić, żeby się ładnie, ładnie żeby zaciągła, no dlatego, że później odpalę od razu silnik, kręcąc rozrusznikiem, on ładnie szybko zaciąga olej. Także pompę lubię mieć zalaną oleju. Co, miska przygotowana, silikon nałożony. Jak jest nałożony, to nie patrzcie, zaraz bardzo ładnie wyjdzie. Skręcamy michę i zaraz będziemy lecieć z tematem rozrządu, wałki i cała reszta.
I robimy kolejną aktualizację tematu Audi. Oczywiście ten łańcuszek do pompy oleju już jest zaznaczony. To nic nie wnosi do życia. Najważniejsze, że tu jest znak na wałku balansującym, tu jest znak i tu jest znak i wszystko jest w porządku. Później kolejny znak jest tam wewnątrz i ogniwko na środkowym łańcuchu plus ogniwko tu pasuje i ogniwko tu na wałku pasuje. Więc wszystko jest w porządku. Tu mamy zakręcony ten zaworek z odpowiednią siłą, taką jaką ma być. Instrukcja podaje, już Wam teraz powiem, 35 Nm do kręcenia tego zaworku. Jeżeli jest wszystko skręcone dobre i ten zaworek jest poprawnie sprawny, to zaworek idzie nacisnąć, nie kleszcze się, nic się tu nie dzieje. Okular dokręcony. Dopiero teraz puszczam napinacz. Napinacz wyszedł. Łańcuchy się fajnie spięły, za dużo tutaj nie wystaje. Także wszystko jest w porządku. I co zakładam? Górny dekiel, dekiel od rozrządu. W deklu od rozrządu jeszcze trzeba wymienić simmering i można dalej składać. Góra jest poskładana. Góra jest poskładana, wszystko poskręcane tak jak ma być. Jeszcze teraz sobie świecę wrzucę. Oczywiście można wrzucić czujnik zegarowy, zobaczyć, czy to jest czy ten pierwszy tłok jest na OT, ale jest, musicie mi wierzyć na słowo. I co? To chyba na tyle. Później reszta aktualizacji tematu Audi. Robimy aktualizację tematu Audi i też Wam muszę wytłumaczyć pewną zależność. Dlaczego przy serwisach często gęsto wymienia się świece, a ile się tych świec wymienia, <laughs> no to Wam pokażę. To jest prawie pełne wiadro. A to tylko dlatego przy serwisach i przy innych tematach wymienia się świece, że tak w tym przypadku silnik po remoncie, czy przy jakichś serwisach takich grubszych z racji kilometrów, wymienia się po to świece, nie po to, żeby zapłon nie wypadał, jak większość ludzi myśli, że wymienił mi świecę specjalnie, miałem dobra, wymienił. Wymienia się świecę okresowo tylko i wyłącznie po to, że potrafi pęknąć taka porcelanka, i która ukruszy się, ona w cylindrze się rozsypuje na bardzo małe elementy, wsunie się pomiędzy tłok a tuleję, ryśnie tuleję, czasami nawet tak niefortunnie, że zrobi rysę i później ta rysa w cylindrze jak jest, pierścień chodzi, <clears throat> tam są nieszczelności, kiedy jest nieszczelność między pierścieniem a cylindrem, to wiadomo, że spaliny przychodzą do skrzyni korbowej, wzrasta temperatura powierzchniowa i wypala się tłok, niszczy się tuleja, przyciera się to wszystko. Także wymiana świec zapłonowych powinna być okresowa, tak jak się zmienia koła lato, zima.
Czasami ludzie w ogóle nie zmieniają, a czasami zmieniają wtedy, kiedy jest łysa opona, ale fakt powinien być taki, że wymienia się okresowo z ilości kilometrów, a nie po prostu wtedy, kiedy się już coś dzieje. Także to też jest temat, to też jest taki temat trochę drażliwy i dużo ludzi na przykład, bo miałem dobre świece, miałem zrobione, nie wiem, z 60 tysięcy na tych świecach, on mi wyrzucił te świece. Tak jak producent przewiduje, czasami źle przewiduje, czasami lepiej częściej to zrobić troszeczkę, ale żeby nie było możliwości właśnie, że świeca, która ulegnie uszkodzeniu, bo porcelanka pęknie. Czasami ta porcelanka pęknie, wyleci przez wydech i się nic nie stanie. Widziałem już takie przypadki, że świecy nie było i naprawdę się nic nie wydarzyło, a czasami po prostu świeca potrafi narobić strasznego ambarasu w silniku i to po prostu jest wtedy usterka, jak widać, dosyć trudna do naprawy, żeby to miało ręce i nogi. Także tu też wlatują nowe świece. Cewki są dobre, zapłon nie wypadał w tym silniku jedynie z racji tego, że były duże pobory oleju. To zapłon już później wypadał, bo świece się pozaklejały. Zakładamy nowe i lecimy dalej z tematem. A więc aktualizując temat Audi, Audi ma komorę silnika przygotowaną na wjazd pieca. Poduszka wymieniona, no bo oczywiście się obsypuje. Dlaczego jedna? Dlatego, że tak ma być, bo druga jest dobra, nic jej nie jest, a koszta trzeba minimalizować. Taki też jest rozkaz. Silniczek przygotowany, czeka, przyzwyczaja się do koła zamachowego i do wieńca. Także teraz wjeżdżamy całym tym zespołem do karoserii. Wjedziemy, zobaczymy, czy się polubią. Także nie zanudzając, śrubki naszykowane, pamiętamy, gdzie co było i wjeżdżamy. A więc robimy aktualizację tematu Audi. W Audi siedzi piec na miejscu. Tutaj jest przodzik. Zaraz wjeżdżamy całym tym przodem. Piecyk zalany olejem, poskręcane. Nie wiem, jaki tu jest pomysł na to turbo. Ja to wkręciłem już, kiedy silnik był wsadzony na aucie. Nie jest lekko, ale poszło. Poskręcane, podokręcane z jednej i z drugiej strony. Wszystko jest gotowe. Media podpięte, tyle ile można, a zaraz będzie cała reszta lecieć. Także zakładamy teraz przód i zobaczymy, czy to ruszy, czy nie ruszy. Oto jest pytanie. A więc zrobimy kolejną aktualizację tematu Audi. Audi jest poskładane, zapięty przód, jeszcze bez płynu chłodniczego, ale prąd, woda i inne gazy są podpięte. Woda oczywiście w spryskiwaczach. I co? Próbujemy odpalić.
No nie ma źle. No nie ma źle. Chwilę pobrzęczał i przestał. Ale ma wolę życia, więc teraz mu damy płyn chłodniczy i puścimy go, żeby się zagrzał. A więc aktualizując temat Audi, jazdy próbnej do tej pory nie było. Na razie jest ciężko to zorganizować, jeżeli chodzi o taki wyjazd. Ale na tą chwilę mogę Wam powiedzieć, że pochodził sobie tu długo na wolnych obrotach, jakieś tam jazdy takie po placu, tutaj kilkaset metrów zrobione. No to działa wszystko poprawnie. Teraz wam go uruchomię. Żadnych hałasów, jeżeli chodzi o rozrządy przy pierwszym zimnym starcie. Wszystko jest w porządku, naprawdę nie ma się czego czepić. Obroty ładnie stoją na odpowiednim poziomie. Teraz oczywiście wyższe, bo silnik całkowicie zimny. Pokażę Wam, jak to wszystko działa pod maską. Jakie tam hałasy są. Oczywiście z układu paliwowego strasznie głośne te wtryskiwacze są. Cała reszta bardzo w porządku. Suchutko. Nic tu się nie wydobywa. Także działa poprawnie. Stoi silniczek idealnie. Żadnego rzucania na boki. Wszystko jest tak, jak ma być. Płyn jest. <laughs> O, już spadają obroty. Bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o pracę wtryskiwaczy, no głośne, głośne ewidentnie, ale na to nie mamy jakby wpływu. Zamknę maskę, posłuchajcie, jak to z zamkniętą maską. Dużo lepiej. Idziemy teraz do autka i zaraz dokończymy kwestię omówienia tego pojazdu. Sprawa wygląda następująco. Jeżeli nie będzie jazdy próbnej, to na tym zakończymy odcinek. No muszę Wam powiedzieć, że wchodzi na obroty ładnie. No nie będę mu tam oczywiście deptał, bo zimny. Żadnych dymów, żadnych jakichś usterek. Także gotowe auto do klienta można wydać. No i myślę, że to na tyle. Nie będę się tu więcej wywodził. Co, po co, na co, jak i dlaczego. Zobaczyliście w odcinku.
Szykuje się kolejny challenge, także za niedługo kolejne jakieś naprawy fajnych silników. Takich muszę Wam powiedzieć, że których jeszcze nie robiłem, ale to nic, to nic, to wszystko celem napraw. Myślę, że nie mam się czego bać i no, trzeba robić wszystko, co jest pod ręką. Trzeba być konkurencyjnym dzisiaj na rynku, bo taki też nastał czas. Także to chyba na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama, tam też wpadają jakieś relacje. No i czekamy na kolejny challenge. Do zobaczenia.